Cześć, jestem Izitap, witam w kolejnym odcinku YogCraft. Tak jest, i dzisiaj zobaczymy sobie, mam nadzieję, że dwa dungeony zdążę. Dungeony, dungeony. Ym, ale pierwsze zrobiłem sobie jeszcze crafting table dwa, zobaczcie, jak on fajnie wygląda. I na przykład teraz mam w ekwipunku osiem enchantowanego drewna i soul sand, bo skrzynka mi zginęła. Więc mogę sobie zrobić skrzynkę. Od razu, nie muszę nic układać, od razu mam wszystko zrobione. Na przykład weźmy sobie diamenty, żelazo, złoto. Może opacki mam, więc teraz dużo będzie rzeczy. Całkiem sporo. I nie wiem, co to jest. Hunter Blind. Trochę żelaza mi zabrało. Chcę sprawdzić też, co to jest właśnie. Jeszcze coś tu z... Nie, dobra, wszystko jest. Dobra. Hunter. Coś mi się wydaje, że będzie polował gość, ale pewnie będę musiał mu coś dać. Aha. Town, town hall. E, więc może kiedy indziej. Nie wiem, jak się robi e, tą główną siedzibę miasta. To to może wyrzucę, to tanie raczej jest w miarę. Dobra. To chciałem wam pokazać to i chyba tyle, tak? Straciłem też buty. Niestety. Więc wracamy do domu. Skrzynka jest, to postawię ją później. Bierzemy konia, bo wydaje mi się, że jest szybszy i idziemy do dungeona w lesie. Tam o. <clears throat> Bardzo on fajnie wygląda i bardzo trudno go jest w ogóle dostrzec, bo wygląda bardzo, znaczy niepozornie wygląda, po prostu taka górka w lesie. I gdybym nie grał wcześniej na Better Dungeon, to nie wiedziałbym, że jest właśnie to jest dungeon. Właśnie to miejsce. W sumie też y, ta rozlana woda trochę dziwi. Tak na samym środku tajgi. Dobra. Schodzę z konia na razie. To już w sumie można usunąć, ale to zrobię później. I tutaj znalazłem dźwignię. Dźwignię, która chyba będzie otwierać jakieś przejście. Przejście, no, tak myślałem, tak myślałem, że tutaj. Wcześniej jak grałem, to przeszedłem tylko kawałek tego dungeonu, więc nie wiem, co jest głębiej i nie wiem, jaki jest na końcu boss. Dobra, schodzimy. Już słyszę zombiaki. Wow, fuck! Już diamentowy. O! Tak, można się bić. Achievement Zombie Commander? Heh?
O proszę. Liczę. Complete Dungeon. Zabij pirata. Właśnie, znalazłem też stateczek mały. Ale nie wiem, czy jest tam w diamentowej zbroi. Yy, pirat. Aha. Coś dużego jeszcze mam zabić. Dobra, idziemy dalej. Ej no. Tutaj nic, tutaj. Dziwny dźwięk był tych drzwi chyba. Tutaj wygląda, jakby coś było rozwalone. Czy jest tu gdzieś jakaś ukryta skrzynka? Chyba nie. Chyba nie. Kolejne kolumny. Fajnie to wygląda. Chyba jeden z ładniejszych dungeonów. Coś już słyszę. No jak na razie dość nudno. Spawner zombiaków. Ło, <laughs> przestraszyłem się trochę. Szósty level już. To pomieszczenie było całkiem nawet bardzo podobne do pomieszczenia z wulkanu. Tak jest. Chyba nawet takie samo. O, biblioteka. Hm. Coś się tu kryje między regałami. O, i dużo książek. Dużo książek, które pewnie kiedyś zbiorę. Ale na razie nie. A gdzieś tu powinna być jeszcze drabinka? Właśnie. Skrzynki. Ło. Ciekawe, czy będzie to jakaś skrzynka. Dobra. O, jest, dobra. Eee, sobiutko. Dobra, o, lawa. Spawner. Bardzo podobne pomieszczenia do wulkanu, z wulkanu tych. Tyle, że są robione z y, stone bricka. Szkoda, że nie mogę skakać już wysoko. Od razu bym rozwalił te spawnery. Może tak jabłko? Dobra. Tutaj nic, tak? Tutaj nic, tutaj nic. Oj, dużo dłużej mi to zajmie. Dobra, nic. Niż z tymi butami. Kolejne rozwalone pomieszczenie.
I kolejne pomieszczenie z kolumnami. Czy ja się nie wracam? Nie, nie wracam się. Na pewno się nie wracam. Dobra. Enderman. Co on? On zawsze jest... To normalny? E, normalny, dobra. Wiecie co? Ja tutaj zrobię krótkie cięcie, bo to jest spawner Endermanów. A ja potrzebuję trochę Ender Pearl yy, na yy, te, te Crystallingi, żeby móc się teleportować do domu. Już na dwa mam, dobra. Więc ja sobie tu zrobię krótkie cięcie, pozbieram trochę yy, pereł i zaraz się widzimy. Zaraz wracam. I jestem z powrotem, nazbierałem sobie czternaście, czternaście pereł. I tutaj nie ma żadnej skrzynki, więc idziemy w dół. W końcu. Dobra, czerwony dywan? No nie mówcie, że to koniec już. E, chyba nie. Dalej już nie ma czerwonego dywanu. Ale korytarz jak na sam koniec wygląda. Z chęcią bym go spalił. Zobaczył, czy coś nie ma pod spodem, ale raczej nie. I nie chce mi się go niszczyć. Dobra, dalej. Dalej podobne miejsce do wulkanu. Koniec? Nie, tu jest uff. Już myślałem, że trochę źle się zrobił i się skończy. Tam wul... <laughs> Znaczy, tam skrzyni nie ma, więc schodzimy w dół. Kolejne rozwalone pomieszczenie, ale tym razem trochę inaczej wygląda. I wydaje mi się, że tam coś jest. <clears throat> Nie, dawaj to. Jednak nie. A gdzieś tam? Jeszcze tu chyba w ogóle żadnej skrzynki nie znalazłem. Trochę słabo jak na razie. Kolejne podobne pomieszczenie. Będzie skrzynka? Wątpię. Nie ma. Czy, czy ja tu znajdę w ogóle jakąś skrzynkę? O nie. O nie, dobra, już myślałem, że jakaś pułapka. Dziwne pomieszczenie. O. O! A co to? Eee, jakiś skrót? Diamentowy łucznik czy miecznik? Ich tu jest trzech aż. Jeden z żelaza, drugi dwa z diamentu, więc wolę sobie trochę ich naruszyć chociaż. Tak, żeby nie, nie mieli zbroi. To już powinno łatwo pójść. Tam też w ogóle jakieś przejście. Dobra, nie będę się tak męczył, to za długo będzie trwało.
Idziemy normalnie. Ło! I szkielety przepuściły wszystkich. W sumie to nie wiem, kogo przepuściły. Hm. Aha, ja tam mam wejść i wszystkich na siebie puścić naraz. No. Fuck! Zginę! A jak teraz mam wrócić? Takie pytanie. Może bym pierwszy się spawnerem zajął? Dobra. Ej, jest guzik, dobra. Ściana? Ściana. Dobra. Fuck. Dobra, chodź, chodź, chodź. Dobra. Teraz bym wbiegł tu, dobra. Też ładnie. O, i tędy chyba iść. Więc jeszcze do tego łucznika bym zajrzał. Ło. Złoty. I skrzynka, pierwsza skrzynka, proszę państwa. <laughs> Artefakty. Dobra. Nie tak źle. Tu też ślepy zaułek. Skrzynka? Nie. Nic ciekawego. Dobra, tutaj nic, więc idziemy tutaj i tutaj mamy iść. A tam? A tam idziemy teraz. A za tym coś jest? Jest coś. I chyba też tam zaraz dojdę. Dojdę? Nie dojdę. Albo dojdę kiedy indziej, ale wolę rozwalić. Tam jest skrzynka. Oj, chyba mnie nie doszedł jednak. Chamsko by było, jakby teraz wyszło, że wszędzie, gdzie były takie yy, schodki, to jest jakieś przejście. To można wyrzucić, to można wyrzucić, to można wyrzucić. To. No i już dziewięć slotów wolnych. Dobra, dalej. Hym. O fuck! Spieprzać!
Hm. Dziwne. Co, tutaj nic nie ma? Tutaj jest to. Aha, to jest to, tutaj nic, to idziemy tutaj. Aha, fajnie. Płytka naciskowa, ja nie chcę zginąć. Z chęcią bym wam pokazał, co ona zrobi, ale boję się. Zaraz. Wiem, jak to zrobimy. Creeper, fuck! Te szczury mnie denerwują. I chyba nigdy nie przestaną. Dobra. <clears throat> Spawner creeperów, no nieźle. Dobra, tu jest wszędzie lawa. Ehm, hmm, sprawdzę. Dobra. Co ona robi? Tam spływa lawa, dobra. Więc co najwyżej to jakbym się wracał, to mogło mi się, mogłoby mi się coś stać. Dobra. Więc nie jest źle. Skrzynka, o! I to skrzynka nie z dungeonu, tylko z... Wow. Z Thaumcrafta. To jest właśnie skrzynka z Thaumcrafta. W niej da się znaleźć chyba tylko artefakty. Pickaxe of the Core, nice. Jednak nie tylko. Cocoa Beans też wezmę. W razie jakby... W razie jakby mi było do czegoś potrzebne. Nice. I chyba pokazuje mi drogę do kryształków. Uhu. Uhu, nice. Kilof zawalisty. Szkoda, że go wcześniej nie próbowałem. Bo mam takich chyba parę w domu. Ze trzy chyba. Dobra, dalej. Dalej powtarzające się pomieszczenia. O. I dalej bez, bez skrzynek. Zero skrzynek. dwudziesty pierwszy level już. Fuck, głupio by było zginąć w takim momencie. Czy to jest labirynt jakiś? Muszę też uważać na pułapki. Wow. Takiego czegoś nie widziałem. Co to jest? Wow.
Spawner, który też można rozwalić. To jest głowa. Głowa z, ze zbugowanym cieniem. Ciekawe, czy w tej głowie coś się kryje. Kryje się chyba tylko i wyłącznie lawa. <laughs> Dobra. Dalej, dalej tutaj nic. Teraz w górę. Widzę spawner zombiaków. Uuu. Creeper. Spadaj. Coś mi się wydaje, że gdzieś przy tej lawie będzie jakaś skrzynia. Jednak chyba nie ma. Ło! Nie ma. Nie, gościu. Dobra. Nic. Przejście do szkieletów, które nie są zbyt dużym zagrożeniem. Z moim mieczem. Jeszcze więcej szkieletów. O! Może będą mózgi! Może będą mózgi! Jest! Są dwa! Jest! Nice! O, nie mam miejsca na nie nawet. Są dwa mózgi, ale zawaliście. Trzeci? Nie, jest trzeci, ale fajnie! Ha! A tyle się ich naszukałem wcześniej. Ale zawaliście, mam trzy mózgi już. Bo... Buton? Dobra, jakieś nitki? Nie. Tyle. Wiecie co, ja mam wrażenie, że ja bym już skończył ten odcinek. Bo coś mi się wydaje, że długo już nagrywam, więc w tym pomieszczeniu, jakimś neutralnym, zatrzymam i sprawdzę, ile się nagrało. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Minęło osiemnaście minut, mamy jeszcze ze cztery. Tak maksymalnie. Może gdzieś dojdę jeszcze. Może coś fajnego znajdę. Haha. Wiedziałem, że tu będziesz. Dobra. Szkielety same do mnie przychodzą. Żadnego przycisku na ścianach nie ma. Tu jest tylko, ale to do drzwi. Dalej, dalej od razu na to. O! Takiego już dawno nie widziałem.
Tam w górę później, na razie tutaj w górę. No z góry nawala mi kolejny łucznik. Znowu też gdzieś jakiś szczur łazi, no. Kolejna lawa. Tak! Jaki zjeb! O ja pierdzielę! Kamyki. Fuck, jak ja mam się teraz podłożyć? Oh my god, ale to jest chore. O fuck. Uda się, uda się. Jest! O! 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 To było chamskie. Uff. Na szczęście przeżyłem. Ja pierdzielę. To nie było fajne. I widzicie, dlaczego już nie lubię... Widzicie już, dlaczego nie lubię szczurów. Ech. Są po prostu przewalone. Co, nie ma jak otworzyć tych drzwi? Dziwne. Naprawdę dziwne. No ale to nic nie szkodzi, można je rozwalić. <clears throat> No, to ten wyrzucił yy, błyszczącego arbuza. Ale drzwi też mi nie są potrzebne. Są nawet dwóch. dwudziesty siódmy level już. Nice. To są obaj łucznicy, tak? Tak. Dobra. Jeszcze trochę jabłka, może nawet... Zaraz zjem drugie. Może nawet dwa. Dobra. Wyrzucić drzwi i idziemy dalej. Jeszcze może kości. I coś jeszcze niepotrzebnego? Nie. Jedynie co strzały mogę jeszcze wyrzucić. <clears throat> Znowu dwóch czy jeden? Jeden. Tego nie chcę, tego nie chcę. Idziemy dalej. O nie. Znowu to miejsce. Znowu to chore miejsce.
Czy to się w końcu skończy? Dobra. Jeżeli tutaj znowu będą jakieś duże pomieszczenia, a nie koniec, jak to powinno być. Znowu się chyba zacznie. Więc niestety, ale muszę skończyć, bo mój internet nie pozwala mi na nagrywanie większych, dłuższych odcinków, bo już wiem, że były takie pytania i zadawaliście mi takie pytania, więc wam mówię, dlaczego nie ma dłuższych odcinków. I mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie, czterdzieści łapek w górę i na razie!